Hej, z tej strony CraftTiller. Oto nasz pierwszy odcinek naszej serii u mnie na serwerze. Jest dzisiaj ze mną Dancio1. Dancio1 napisze, że jest Danciem 1, tak jest. Jak widzicie, już mamy tutaj kawałek zrobionego odwalonej roboty. Czemu? Ponieważ chciałem wznowić, że tak powiem, nagrywanie. Już próbowałem przed chwilą zrobić dalszy ciąg i niestety nacisnąłem przycisk zakończ nagrywanie. No niestety. Ja mam właśnie taki refleks, że tylko to umiem naciskać. Ale co chodzi ogólnie o tej serii? Tak, może kilka ciekawostek. W tej serii będzie chodzić o to, żeby jak najbardziej rozbudować to całą planetę, że tak powiem, Minecrafta. Co dalej? O, właśnie to jest Dancio, właśnie przychodzi koło nas. Cześć, mogę Dancio coś sprawdzić? A tobie? Dobra, nie ma PWP. Już sprawdziłem, nie ma PWP. Tak. I mamy tylko dla was umowę. Dajcie, jeżeli chcecie, coś takiego. Co jeden ten odcinek, żeby był z nami na serwerze jakiś dodatkowy gość specjalny. Nie musi być Minecraft Premium, może być obojętnie nawet pirat. Tak, Dancio? Tak. Jest to serwer Hamachi, więc musicie mieć i Hamachi. I wtedy, nie wiem, nie musicie mieć Skype'a, a będziecie mogli wtedy z nami gadać. Co jeszcze tutaj bym dodał? Widać.
Pyta się ich, czy wiedzą, jak nagrywać przez Bandicama.
A właśnie, jeszcze jedna sprawa, kogoś tam GG, chyba moje. Tak, jeżeli macie na to odpowiedź, to serdecznie zapraszam, żebyście mi ją podali. Dlaczego mój Bandicam nie chce nagrywać dwóch osób ze Skype'a? Czy to po prostu ja nie umiem tego zrobić? Bo naprawdę, byłoby lepiej chyba, gdyby było mnie i Dancia słychać. Bo niestety ja tak nie umiem zrobić i... Nie wiem, proszę was o pomoc. Nie wiem, w wysłaniu screena albo filmiku krótkiego na mój e-mail. E-mail podam w opisie filmiku. Więc co? My już widać, mamy tu już kawałek domu. Dancio gdzieś tutaj robił farmę. Niestety nie wiem gdzie. Więc co? I tam. <laughs> Też umiem powiedzieć. Aha, gdzieś tam zrobił farmę. Więc co? Ja przerywam nagrywanie. Co jeszcze? Przerywam nagrywanie. I nie wiem. Za 10 minut u nas zobaczycie, jak to nasza chata będzie wyglądać. I dzisiaj prześlimy 3, 2 odcinki. Więc do zobaczenia. Wojtek 222X i Dancio 1. Tak, pauza. Tak, to znowu my po krótkiej przerwie. Jak widzicie, dom już nas stoi, piękny domek tam wyszedł. Ile nam to zajęło, Dancio?
No, ile no. A może nawet i więcej. Ale tam nie liczę minut. Nam się przyjemnie to robiło. Nawet zrobiliśmy farmę, duża farma. Mamy kopalnię. Dancio znalazł żelazo, więc jest super. No i zobaczcie sami, jak to wygląda. Patrzcie, jaki piękny dach. Tak, niestety szała z drabinkami jak na razie, bo drewno i kobel. O niestety, na to nic nie poradzę. No ale też mam trochę itemów w skrzyni. O, nad chlebki mamy. Co moje chlebki, tak? Tutaj? Tak, dobrze, to ja sobie zjem, bo mam tylko dwie głodu. Dobra, jesteśmy po znowu krótkiej przerwie. Tym razem stało się co innego. Ta akcja była związana z owadami, a ja musiałem wyjść do sklepu. No i tak, jak widać, Danci już nam pod moją nieobecność zrobił kilka łóżek, łóżka. Zrobił nam piękny dywanik. Coś jeszcze? Tak, zrobił nam nieskończone źródełko wody, za co mu jesteśmy bardzo wdzięczni. Wokół naszego domu są już drzewka, dzięki czemu nie będziemy musieli cały czas biegać po nie. Więc co, Dancio, chyba na tym będziemy już kończyć, nie? Już tutaj zrobiliśmy sporo. To jest na razie jakby pierwszy odcinek, więc taki informacyjny, o co będzie chodzić. Bo pomiędzy odcinkami postaramy się coś więcej zrobić, oczywiście. No chodź. Chodź. Nie bój się. Nie ugryzę. Dobra, mam jakieś... A, za mało. Dobra, więc... Ja się z Danciem żegnamy. Tutaj chodź na dywanik ustaniemy. Chodź, chodź. Chodź. O, tam. W tamtą stronę się odwróć. No, zdejmij buty. Na dywanie jesteś. Jesteś na dywanie, to zdejmij buty. O, pięknie. Dobra, więc machamy łapkami. To jest. No to żegna się z wami CraftTiller oraz nasz kochany, niezastąpiony Dancio 1. Dancio, w ogóle ty masz kanał na YouTube? Masz. No to mi da na Skype'ie swój link, a ja w opisie filmu dołączę to. Więc na razie. Cześć!